Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu tygodniowym, miłosnym dla Waszego znaku. Padła prośba o stworzenie czytanka tygodniowego, miłosnego, partnerskiego bardziej, więc ja tę prośbę uszanowałam. W związku z tym, że tygodniówek już ogólnie nie będzie i nie mam zamiaru ich robić, no to rozumiem, że jest prośba, to zrobimy sobie romantyczną. Jest ogólne czytanie partnerskie na cały wrzesień. Zachęcam, żeby sobie na niego spojrzeć, chociaż wiadomo, że energie się zmieniają, a będziemy już w drugiej połowie września, więc spokojnie możemy sobie to czytanie odświeżyć. Zostawiam dla Was pod spodem czytaniami, przepraszam, link albo playlistę z czytaniami na cały wrzesień. Zachęcam, żeby sobie też tam spojrzeć. Jeżeli interesuje Was kwestia emocjonalna, uczuciowa, to zawsze patrzcie na znak Księżyca czy Wenus. Ale już teraz będziemy przechodzić do czytań. Zachęcam do wysłuchania i dziękuję za Waszą obecność. Wodniku, już przechodzimy do Ciebie i patrzymy. Emocje, uczucia na przyszły tydzień, emocje partnerskie. Emocje partnerskie dla wodnika na przyszły tydzień. Ok. Wodnik po lewej stronie, partner po prawej, może być odwrotnie. Dobrze, głowa wodnika, serce wodnika i zamiary wodnika. Głowa partnera, czyli co myśli, co czuje, serducho, zamiary partnera. A obecna sytuacja w związku, co się tutaj działo, co na Was wpływa. Ostrzeżenie. Uwaga, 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 gdzie możecie popełnić błąd. I co dalej? Wynik. A później jeszcze będziemy pytać o radę, ale zobaczymy, jak się to ułoży tutaj, jak się ma szansę to ułożyć, bo to nie znaczy, że tak będzie, to zależy od Waszych poczynań. A później spojrzymy na radę. Na początku zaczniemy od energii związku dla wodnika, ale już tutaj jest pięknie. Przede wszystkim karty pokazują, że Wy potrzebujecie, bo po Waszej stronie to jest raczej trochę przestrzeni, trochę zabawy, trochę wyjścia do ludzi, prawda? Niekoniecznie z partnerem. Natomiast jest to zachowane w taki racjonalny sposób, logiczny, wodnik ma to poukładane w głowie. Ze strony partnera natomiast może być tak, że partner potrzebuje stabilizacji i chce tutaj bardzo mocno tworzyć coś z Wami. Natomiast ogólnie te trzy karty mówią o bardzo fajnej relacji, w której się dużo cieszymy, dużo bawimy i dużo dbamy o tę relację, żeby ona była wesoła, fantastyczna i żeby się to trzymało kupy. Więc już patrzymy, co wodnik ma w głowie. Natomiast ten król mieczy mówi o być może związkach sformalizowanych, nie musi tak być, jest wesele. Jest wesele po prostu tutaj pokazane, ślub. Okej. Co wodnik ma w głowie? Paź kielichów, ależ proszę, no. Są tutaj emocje, są uczucia. Może wodnik trochę nie czuje się pewnie w tych uczuciach, to znaczy one są, ale wiadomo, no jak wodniki dealują z emocjami, więc możecie czuć się tacy jacyś skrępowani, albo nieśmiali, albo tacy maluczcy, prawda, że tacy zakochani, to może wiecie, to tacy niepewni w tej miłości, ale to jest bardzo pozytywna karta, bo tutaj naprawdę w głowie są te uczucia, są te emocje i myślę, że to może być albo jakieś małżeństwo, może tutaj zaręczyny, a może po prostu odświeżacie jakoś te relacje, a może związek nowy. Dobrze, co partner ma w głowie? Król buław. Partner może pokazywać jako osoba bardzo skupiona na sobie. Osoba, która ma jakiś prestiż, osoba, która myśli o tym, o swoich dokonaniach, która myśli o tym, co się jej przyda do tego, żeby mogła być no, kimś wielkim, bo mamy tu króla buław, czyli karta lwa, czyli karta osoby, która no, kocha atencję, ale też osobę, która lubi wszystko po swojemu tutaj rozprawiać, która trzyma pieczę i rządzi, bo jak nie rządzi, no to nie czuje się sobą, prawda? No więc możemy mieć tak, że ta osoba albo myśli o tym, żeby stworzyć jakieś zmiany w związku, żeby coś tutaj budować, żeby zachować ten ogień, ale mamy też osobę skupioną na sobie. Więc to Was może w jakiś sposób krępować trochę, prawda? Bo Wy macie taką energię bardziej no, emocjonalną w tym. Okej, no to idziemy dalej. Co Wy macie wodniki w sercu? Co Wy czujecie? Paź buław, paź kielichów, paź buław. No wodnik się tutaj <laughs> bardzo mocno nastawia na te relacje, ale jakiś taki nieporadny w tym jest, bo mamy kartę podejścia dzieci, prawda, osób młodych do tego. Paź buław mówi o tym, że my jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni, że przede wszystkim ta siła seksualna może tutaj być, że chcemy robić wiele rzeczy z tym partnerem, że nastawiamy się na to niezwykle pozytywnie, być może trochę naiwnie, może w fazie początkowej to jest, no ale jest tutaj ogień, są emocje, fajnie. Bardzo pozytywnie to wygląda na razie. Co ma w sercu partner? Rycerz kielichów. No pięknie, bo partner może być trochę niestabilny, może nie mówić o wszystkich swoich emocjach, bo jak mówi, to jest wylewna, a zaraz nie mówi nic, więc to może budzić trochę dysonans, ale partner, no oczywiście taki bardzo, bardzo lwowe, to jest takie dramatyczne, że taki szlachetny jest, taki chce się pokazać, prawda, chce dbać tak otwarcie o ten związek, o tę miłość. No fajnie. Co wy macie w zamiarach? Ósemka mieczy.
Ósemka mieczy w zamiarach może mi mówić o tym, że my chcemy troszkę tego partnera tak ograniczyć, żeby on był tylko dla nas. Ale nie widzę tego po waszej stronie tutaj. Bardziej pokazuje mi się, że to partner może was troszkę tak ograniczać, rozumiecie, że możecie mieć poczucie, że wam trochę waszą wolność zabiera, więc wy tę wolność musicie sobie wypracować, bo łatwo może wpadać jak śliwka w kompot w tę miłość i sami gdzieś tam oddajecie tę wolność, a wiadomo, że wodnik tę wolność potrzebuje. Dopytam o to, zobaczymy, co to jest. Zamiary ósemka mieczy, zamiary wodnika wobec tej relacji. Wy chcecie zachować sobie swoją przestrzeń dla siebie, natomiast jeszcze sami nie umiecie sobie tego wypracować, bo zakochani jesteście najprawdopodobniej. Natomiast karty pokazują, żeby uważać, bo jakieś zniechęcenie mi się tu pojawia. Możecie mieć poczucie, że partner też jakoś tak nie do końca odpowiada na te wasze emocje. Nie wiem, o co chodzi, bo karty są dobre, więc zobaczymy, w czym jest problem. Jakie są zamiary partnera? Ależ partner jest bardzo mocno na was nastawiony. Wy razem. Tak jak chce partner. Tak jak chce partner, on ma jakiś obraz rodziny, nie wiem, w związku, to on chce, żeby tak to wyglądało dokładnie, ale ma dobre jakby intencje, tylko są dość egocentryczne, ale w jego intencjach jest wasze szczęście. Pytanie, czym jest to szczęście, prawda? Bo może mieć swój pogląd na to, bo w tej głowie jest jednak król buław. Natomiast wy możecie mieć właśnie poczucie, że partner troszeczkę was ogranicza i choć jesteście pozytywnie na to nastawieni, to potrzebujecie tę swoją przestrzeń, ale mam też wrażenie, że wy chcecie troszkę być może pograć z partnerem, jakieś manipulacje, chociaż nie skłaniam się do tej interpretacji, bo jakby karty tutaj są wszystkie dobre. No to zobaczmy, na co uważać, jakie tu jest ostrzeżenie. Wisielec. Uwaga, bo nie zauważacie wzajemnych intencji. Każdy jest gdzieś mocno skupiony na sobie i tutaj mamy partnera, który już w ogóle ma taki obraz tego związku, że myśli bardziej o sobie w tym i nawet jeżeli robi coś dla was, to mam wrażenie, robi to ze swojego powodu. Natomiast po waszej stronie też te intencje są jakby nieciekawe. Mam wrażenie, że wy macie strasznie dobre energię między sobą, ale może nie mówicie o wszystkim, nie komunikujecie wszystkiego, bo karty pokazują, że wy musicie się zatrzymać i spojrzeć na chwilę z perspektywy partnera na rzeczy. Brakuje tutaj obiektywnego spojrzenia. Więc zobaczmy, jaki tu może być wynik. A już tu jest bardzo pozytywnie. Nie, tu jest cudowny wynik, moi drodzy. Ja tu widzę małżeństwo w ogóle, że my chcemy być razem po prostu czy w chorobie, czy w zdrowiu, do końca życia, można powiedzieć, bo wynik jest taki, że mi się małżeństwo robi, zawiązanie wspólnych rodzin. Natomiast uwaga, bo na wasz związek, na wasze decyzje ma wpływ społeczeństwo, ojcowie, rodziny. Zwróćcie na to uwagę, żeby nie miało za dużego wpływu, ale mi się pokazuje związek stały z zadowoleniem tutaj dla wodnika. No fantastycznie, no dziwne to jest aż. Dobrze, jaka jest rada dla wodnika?
Czwórka mieczy. Daj sobie przerwę, daj sobie pauzę i zastanów się, jakie ty masz zamiary wobec tej relacji i co może ograniczyć twoją wolność, żebyś tę dozę wolności zostawił sobie dla siebie. Bo tutaj już jest tak ściśle rodzinnie, prawda? Wodnik może po jakimś czasie się w tym dusić, więc daj sobie pauzę i zastanów się, przemyśl to. Natomiast rada dla partnera. Szóstka buław. Partner mocno skupiony egocentrycznie na sobie jest i może dobrze, bo karty pokazują, zastanów się, co sprawi, że ty będziesz faktycznie szczęśliwy i zadowolony w tej relacji, czyli myśl o sobie. Bardzo ciekawe czytanie, ale jest to tygodniówka, ale mam wrażenie, że niektórzy mogą się tu oświadczyć, a przynajmniej zaplanować ślub. A wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie.